Witajcie kochani, zapraszam Was dzisiaj na makijaż z użyciem kilku nowych kosmetyków. Zaczynamy od podkładu z Catrice True Skin Hydrating Foundation Hyaluronic Acid Longwear w odcieniu 030 Neutral Sand. Powiem Wam, że on u mnie czekał w kolejce, leżał w szufladzie i troszkę był też za ciemny. Teraz idealnie mi kolorem pasuje i jak go użyłam, to było jedno wielkie wow! Fajnie kryje, fajnie wygląda, długo się trzyma, naprawdę jestem pod wrażeniem. Pod oczy nałożymy sobie korektor z L'Oreala True Match w odcieniu 322, mogłam użyć tego ciemniejszego. No i przypudruję sobie wszystko pudrem z jedwabiem z Bell z dodatkiem aloesu. Wszystko na razie tylko pod oczami. Bowiem mam tutaj stick konturujący z Action w odcieniu Dark, czyli tym ciemniejszym, i postanowiłam sobie go wypróbować, bo kosztował jakieś, nie wiem, 5 zł. Podlinkuję Wam wszystko pod spodem. Bardzo fajnie się rozcierał, zobaczcie, myślałam, że ten odcień będzie za ciepły, ale nic bardziej mylnego. Nawet sobie go dołożyłam w takie miejsca właśnie, gdzie ostatnio też lubię konturować, czyli jakby optycznie podnoszę sobie kąciki i tą strefę koło oczu. Zobaczcie, jak on ładnie się wpracował w skórę. Naprawdę też byłam pod wrażeniem. Myślałam, że to będzie bubel, szczerze powiedziawszy, ale postanowiłam właśnie dać mu szansę i nie zawiodłam się. Naprawdę fajny kosmetyk. Zaraz sobie go jeszcze dołożę, bo jak zwykle było mi mało. Pięknie się rozcierał, naprawdę zero plam, taka fajna poświata, ciemniejsza. Oczywiście mówię tu o tym ciemniejszym odcieniu, bo ten jaśniejszy jest taki średnio użytkowy. I teraz już możemy przejść do pudrowania całej twarzy, tym właśnie pudrem z aloesem. Jego znajdziecie jeszcze na stronie Bell, bo z tego co wiem, to w Biedronkach już go nie ma, ale w internecie jest na pewno i jest świetny, też Wam polecam. Przyszedł czas na brwi i tutaj już w ostatnim filmie pokazywałam Wam tą pomadę z Hean. Jaki to kolor napiszę Wam pod spodem, aczkolwiek chyba to jest Ash Brown, tak myślę. Ponieważ mam jaśniejsze włosy, to też musiałam troszeczkę zmienić kolor brwi, kolor pomady, żeby nie były tak mocno ciemne. Nie wiem, czy sobie jeszcze jaśniejszej pomady nie kupię, o tak miałam powiedzieć. I teraz baza P. Louise, a następnie będziemy używać palety również z Action, najnowszej, która nazywa się Sunrise. Ma w sobie takie piękne letnie kolory i zaczynamy od bazowego, czyli takiego beżowego matu.
Następnie przechodzimy do takiego odcienia, który jest fajnie napigmentowany i będziemy nakładać go w zewnętrzne kąciki. Jak widzicie, jest to taki ciepły odcień brązu. Ja Wam zaraz powiem dokładnie, jak on się nazywa, bo przysłoniłam sobie palcem Fade. Ten odcień nazywa się Fade. Cienie się nie osypywały, naprawdę fajnie mi się z nimi pracowało, bo ja lubię właśnie te paletki. Są jeszcze takie małe ósemki, które jak wiecie już raz mi się z Action nie sprawdziły. Tak się zastanawiam, czy sprawdzić teraz, czy ta nowa wersja, która wyszła, może jest lepsza, coś polepszyli, czy nie. Przechodzimy teraz do takiego odcienia, który nazywa się Glow. I powiem Wam, że jeżeli chodzi o te błyski, to o ile fajna pigmentacja jest, tak są no nieco suche w swojej konsystencji. Ja je tutaj nakładam tylko i wyłącznie na tą bazę, którą wcześniej nałożyłam. Nie nakładałam tutaj już specjalnie bazy pod pigmenty, no ale dałam radę. I będziemy wewnętrzny kącik traktować takim bardziej pomarańczowym odcieniem, który nazywa się Golden Hour. Myślę, że fajnie się to razem komponuje. I teraz przechodzimy do odcienia Sunny, żeby wszystko tak pięknie rozświetlić od wewnętrznego kącika. Fajnie mi się ogólnie z nimi pracowało, szczególnie z matami. Maty się naprawdę bardzo ładnie rozcierały. Teraz używam odcienia Dusk i pogłębiam zewnętrzny kącik. Właśnie fajnie się w siebie przechodziły, także ogólnie bardzo Wam polecam tą paletę. Kosztowała 16,99, więc jak za tą cenę to naprawdę rewelacja. Tutaj jeszcze dopracowuję szczegóły. Wyciągam cień ponad załamanie i rozcieram tu i tu i tam i siam. <laughs> Teraz przechodzimy do cienia Early Morning i daję go jeszcze na przejście między tymi właśnie pomarańczami a zewnętrznym kącikiem. Zobaczcie, widzicie, jaka pigmentacja fajna. Tyle, że tak jak mówię, no są troszeczkę suche. Fajnie by było pod nie nałożyć taką jakąś mokrą bazę, która by jeszcze bardziej ułatwiła tą pracę z nimi. Teraz mam kredki, kochani, kolorowe kredki z Action. Tutaj używam czerwonej. Masełkowate, nieziemskie, bardzo fajnie rozcierające się, co zaraz zobaczycie. Koszt tych wszystkich kredek to było jakieś 8 czy 9 zł. Rewela, naprawdę. Rozcierają się jak marzenie. Zobaczcie, 3 pociągnięcia pędzlem i ona już jest rozsmużona, ta kredka. Nie bójcie się, zaraz na nią nałożę taki brązowy cień, więc wszystko będzie grało i buczało, ale chciałam sprawdzić właśnie, czy da się ten odcień delikatnie przygasić. Chciałam też, żeby pasował, więc nałożę na niego odcień Fade, czyli ten sam, który był w zewnętrznym kąciku górnej powieki.
I to mi dało taki intrygujący akcent, a jednak przykryłam go i troszeczkę przygasiłam, ale spod spodu właśnie fajnie przebijała ta czerwona kredka. No coś innego. Wybrałam najbardziej kontrowersyjny odcień, jaki można było. Na linię wodną nałożyłam kredkę z Wibo, a tutaj mam taki kochl, który też kosztował bagatela 4 zł, coś takiego w Action. I troszeczkę przyciemnię sobie linię rzęs, po czym właśnie rozcieram. Też ta kredka czarna bardzo fajnie się rozciera. Teraz będą produkty, które były trochę gorsze, jak ta maskara na przykład. Śmierdziała przeokrutnie, trochę się bałam ją nałożyć na rzęsy i na tych rzęsach też wiele nie zrobiła, jak zaraz zauważycie. Ja nałożyłam dwie warstwy ostatecznie. Fakt, że może ich nie skleiła, ale też nie zrobiła nic więcej. Naprawdę zapach był koszmarny, po prostu koszmarny. Także tej maskary z Action Wam nie polecam. Nie jest warta nie wiem ilu złotych, bo to gdzieś maksymalnie do 10 kosztowała, chociaż podejrzewam, że około 5, ale no szkoda pieniędzy. Wykonturujemy się teraz Beach Cruiserem, którego jeszcze nie skleiłam, jak widzicie. Właśnie fajne jest konturowanie na mokro, dlatego że kiedy potem nałożycie już tylko troszeczkę bronzera, to już wszystko gra i buczy. Zaraz sobie rozetrę właśnie tą plamę, którą zrobiłam sobie na policzku. I przechodzimy do różu. Róż pochodzi z Paese, z limitowanki z Lidla. Bardzo go lubię, bardzo lubię ten odcień, naprawdę jest fenomenalny. I następnie rozświetlacz. Ja już te rozświetlacze mam chyba dwa. To jest już trzeci w mojej kolekcji. Ten jest taki brzoskwiniowy. Oczywiście zaznaczyłam nim też dekolt. On jest w takim fajnym opakowaniu i nakładam go też na szczyty kości jarzmowych. I zobaczcie, jaki fajny efekt. Zaraz to jeszcze rozetrę troszeczkę pędzelkiem. I uważam, że naprawdę to jest bardzo fajny produkt. Kosztuje około 9 zł. Występuje w wielu, wielu odcieniach, nawet takim mocno srebrnym, jeżeli takie lubicie. I fajnie pachnie przy tym. Teraz czas na pomadkę. Bardzo ładny odcień, konsystencja też fajna, ładnie się nią malowała, ale ten zapach to było coś paskudnego, słuchajcie, no taki smród. Aczkolwiek muszę jej przyznać, że jak za tą cenę, to naprawdę utrzymała się całkiem fajnie. I nie robiła jakiegoś nie wiem jakiego rodzynka. Tak to wszystko się prezentuje. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. No i cóż, do następnego. Buziaki, pa pa!